Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj zagramy sobie w dość ciekawego modzika, w sumie remixa moda, w którym zagramy sobie kontra Monika, znaczy Monika kontra Sonic, ten horrorowy Sonic Exe. Jestem naprawdę ciekaw, jak to będzie wyglądać. Festival, Too Late, You Can't Escape i Troublesome Festival. I tu mamy coś ukrytego, o kurde. Dobra, oczywiście lecimy hard. Festival, ale jaki festiwal? O co chodzi? Że będzie jakaś historia tutaj dodana jeszcze. Są różne rzeczy, których... Czasami są rzeczy, których nie powinniśmy odkrywać. I to jest jedna z tych rzeczy. Czyli jest jakaś historia. Złe przeznaczenie? Zwykły pech? Jak żałosne twoje życie musiało być, żeby to się tobie stało. To się zdarzyło jej. Ale i w tym czasie, kiedy ona ogarnęła to, że to się stało, powiedzmy, że było za późno. Podoba mi się ta muzyka w tle. Bardzo. Taki ambient.
3, 2, 1, go!
Okej. Czemu ona jest bez oczu? <laughs> I te jej przyjaciółki chyba, czy tam z klasy. Kurde, nie grałem w Monikę, więc nie wiem, ale widzicie, tam te fioletowe włosy leżą, tutaj ręka. O kurde. I Jezu, jeszcze ta muzyka tego Sonika, ta pierwsza. Nie, to jest świetne. Dobra, lecimy, zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądać. Dawaj. O Jezu, to... Świetne to jest. Ale u Sonika to lepiej brzmi. O tak. Ma ten swój klimat naprawdę. Ale się śmiesznie gra w ogóle tym Soniciem. W końcu gramy stworem, z którego paszczy wychodzą ręce i tak dalej. <laughs> Jesteśmy prawie pewnie tak samo silni jak Monika w sumie. <laughs> Tak samo przerażający. Ale jestem ciekaw, jak ona będzie wyglądać, jak się odpali, nie? No to zaraz będzie. W sumie ciekawy koncept. W ogóle widzę, że ten mod Sonic Exe bardzo się podoba moderom. Te piosenki... O kurde! Jezu, ale on ma mordę! Co jest? Ona ma gorszą paszczę od Sonika. W ogóle mówię, zauważyłem, że moderom bardzo się podoba ten mod Sonika. Właśnie do remiksowania, do jakiegoś dodawania różnych rzeczy. Fajnie to jest. Widocznie bardzo wdzięczny jest ten mod do takich rzeczy. No w sumie ta trzecia piosenka, która jest 8-minutowa i pozwala dodawać chyba 4 postacie, to się nie dziwię w sumie. Bo tu można naprawdę fajne rzeczy robić, a muzyka jest też bardzo dobra.
Ciekawie. O Jezu, czy to było takie trudne wcześniej?
Here's Monika's writing tip of the day. I'm gonna fucking murder you.
Jezu, I'm gonna fucking murder you. <laughs> To nieźle. Nie rozwalisz nas, nie masz szans najmniejszych, kurde. To jest dopiero pierwsza piosenka, więc na lajcie to przejdziemy. Znaczy może nie na lajcie, bo 20 misów mamy. W sumie nawet nie wiem jak 20 misów, ale cóż. Ale jestem ciekaw następnych piosenek, nie? Jestem ciekaw, czy to będą dodatkowe cutscenki jakieś tutaj. Ale ktoś, kto robił jej mordę, o Jezu, zrobił dobrą robotę. Naprawdę jest przerażająca. Z tymi zębami. Kurde, czy to było takie trudne? Chyba nie było takie aż tak trudne, ty co jest? A może? Czy ona miała język taki długi? Czy mi się wydawało?
3, 2, 1.
O, tak. Jezu, i ta morda, i zobaczcie. Boże. W sumie zamieniła się w Sonika Exe. <laughs> Znaczy, w Monikę Exe w sumie, a nie w Sonika. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Okej. O nie, ona HP nam zabiera. Okej, dobra. To trzeba się trochę bardziej skupić na tej piosence. O, dobra. Czy ten Sonic Exe był tak trudny, że druga piosenka była... Kurde, już nie pamiętam. Bo zawsze się trzecią piosenkę grało, a nie tutaj... Nie, no chyba była tak trudna. Ale kurde, coraz... Z piosenki na piosenkę ta Monika coraz gorzej wygląda. Zobaczcie teraz na nią. Szczególnie jak śpiewa. Masakra to jest. O Jezu, ten moment. Fajne. I ten podział jeszcze na pikselozę. I ten... Teraz jest typowy głos z Moniki tej pierwszej, nie? Zarąbiście. Fajny powrót. Ale wracamy. O tak. Nie, ta morda mnie przeraża. Jest straszna, naprawdę. Te zębiska. Kto robił jej zębiska w ogóle? Sonic to tam zębisk w ogóle nie ma. On ma ręce wychodzące z ciała, a ta ma to kurde zęby totalne. To jest masakra. A nie no, w sumie on ma zęby jeszcze, ale takie, nie aż takie dziwne. Masakra. Kurde, cały czas się patrzę na Monikę i przez to misuję, no.
Bo nigdy nie widziałem tak zmienionej Moniki, kurde. Cała poszarpana, jakąś spódniczkę ma poszarpaną ręce, kurde. Znaczy, te zęby ma jakieś tutaj na twarzy. Po prostu... Fu! Już aż nawet nie wiem, co powiedzieć. Włosy takie całe rozczochrane, nie? Fajnie, fajnie to wygląda. Ona zawsze tak porządnie wyglądała, a tutaj nie, oj nie. Ah, zrobione. No to teraz czas na trzecią piosenkę. Największą, kurde. Dawaj.
3, 2, 1, go!
Okej, czyli będziemy grać... O nie, tylko nie spacja. Ja myślałem, że to będą ringi, a nie to gówno. Dobra, no to ja się szykuję na dużo misów. Ale widzę, że będziemy grać postacie z Moniki na Sonikowe tutaj. Jezu, co to było? Ona powieszona była chyba. O Jezu, i ten brak ręki. Ta ręka, która leżała na początku, w pierwszej piosence, to jest chyba jej. Masakra. Ale dobra, zobaczymy sobie naprawdę dużo postaci znowu. Więc fajnie. Ale się śmiesznie Tailsem gra. Jakoś tak dziwnie. Dobra, czas się przyzwyczaić do tej spacji, kurde. Naprawdę, bo to jest... Co jakiś czas się pojawia i to mi taki problem sprawia. O Boże. 8 minut ze spacją. Będzie mordęga. Tak. Już znam, kurde, prawie na pamięć tę piosenkę. Tak moderzy uwielbiają to zmieniać tutaj. Nie wiem, ten wyraz twarzy Moniki, znaczy, to, Jezus, Moniki. Ten wyraz twarzy tutaj tej postaci jest smutny, aż szkoda mi jej. Moniki. Monika to tam gdzieś zniknęła, kurde. Ty, to w sumie wygląda na taką walkę teamów, tak normalnie, kurde, Team Exe Sonika na Team Exe Monikę. <laughs> Kto wygra? Kurde, Team Deathmatch normalnie. <gasps> Jak ona wygląda? Zobaczcie! Te włosy! I oczywiście my tym zarąbistym Soniciem gramy, ale koks! Ale fajnie! Nie, teraz ta trzecia jej faza wygląda najlepiej. Te włosy zielone. Super.
A, no dobra, my Knuckles gramy teraz. Okej, żremy ciastka. O nie, o nie. Ale mam oczopląs dziwny. Nie, tylko nie gin, proszę. Dobra, żremy te ciastka, bo ciastka widzę dużo dają HP. Kurde, te strzałki. Ale to będzie ciężkie. Żryj te ciastka, proszę. Nie misuj ciastek. Nie, to się trzeba skupić. Knuckles to chyba będzie najtrudniejszy moment tutaj, tak mi się wydaje. Nie dosyć, że po lewej gramy, co nie jestem totalnie przyzwyczajony. O kurde, w dupę. No, to będzie bolesne. Niech to się szybko skończy. Najważniejsze to klikać ciastka i nie klikać tych czerwonych. Co jakiś czas możemy tam misować sobie, ale ciastka i strzałki trzeba zwrócić największą uwagę. No nie, no ta spacja cholerna! Klikam tą spację, ale... <laughs> O nie! Ale to jest ciężkie, ja pierniczę! No to znowu. <laughs> Nie, ja to 8-minutową piosenkę będę tyle razy przechodził, to jest, czuję, masakra. Dobra, Knuckles musi wejść na botplayu. Chyba z 10 razy już próbowałem go przejść i nie jestem w stanie. Jest tutaj tyle rzeczy do ogarnięcia, jeszcze po lewej stronie, że nie wiem. Ale w końcu mogę się przyjrzeć tej... Ja pierniczę, co... Jej oko zwisa z oczodołu. Fuj! Jezu, te ręce. Boże, nie miałem czasu się jej przyjrzeć. Ona w ogóle ma tak jakby tą rękę wyłamaną i te dwie kości tutaj mają nabite ciastko na to. Jezu, ktoś się naprawdę postarał z tym. Ale dobra, Knucklesa spróbujemy tylko na botplayu przejść i zaraz go wyłączymy, bo się da na szczęście. Mam nadzieję, że resztę piosenki dam już radę sobie bez tego botplaya durnego, bo to jest bez sensu grać na botplayu. Ale jak się nie da czasami, to to jest koszmar. Ale w sumie cieszę się, że zagrałem, znaczy włączyłem botplaya, teraz mogę zobaczyć tą postać. Boże. Aż mi szkoda i ona wygląda jak lalka jakaś porozwalana. Masakra. Oj, ten moment był najgorszy. Taki, po prostu tak się wszystko mieszało. Te ciastka strasznie zabierają HP dużo. Jezu, to jest po prostu powalone. Ile to zabiera HP, nie? Dobra, ale chyba się zaraz skończy. Czy jeszcze nie?
No, dawać, dawać. Ciekawe, jeszcze kogo spotkamy tutaj. Oby jeszcze nie, oby to nic nie było gorszego od tego Knucklesa, nie? No, <laughs> zobaczcie to! Jest chore. Najgorsze, że ta spacja jest. Gdyby nie było spacji, jeszcze bym dał radę, bo... O, dobra, dobra, dobra. Wyłączamy botplaya i lecimy dalej. Nie, no też będzie ciastka? No to jestem w dupie. Chyba nie przejdę tego. Będzie trzeba resztę na botplayu chyba zrobić. Bo widzę, że wszystkie tutaj się łączą. No powaliło was! Wszystkie łączą się tutaj mechaniki teraz powoli. Będzie ciężko, będzie ciężko, widzowie. To jeszcze 4 minuty piosenki. Czy to jest... W końcu wyszła ta piosenka trzecia, praktycznie bardzo trudna, którą... Zobaczcie to! Którą będzie strasznie ciężko przejść. Gdzie jestem? O kurde, dobra, tutaj jestem. O nie, gramy tym Eggmanem rozwalonym. I widziałem kolejne, no właśnie. Więcej tych... <gasps> Instakill to był! <laughs> No to... Ostatnia próba i reszta na botplayu. Nie, nie dam rady. Jak tutaj tyle mechanik weszło nagle. Dobra, po tylu próbach nie dałem rady, naprawdę. Końcówka tej piosenki jest tak trudna. Już tyle razy się walałem. Straciłem już chyba godzinę nad tym. Więc po prostu sobie obejrzymy botplaya. Za dużo mechanik jest. Tutaj są ciastka, które jak nie trafisz, zabierają pół HP prawie. Strzałki, które zadają, jak jeśli trafisz je, to zabierają HP. I jeszcze dodali tutaj instakille, to jest chore. O, i tutaj dodali instakille, to jest powalone. Naprawdę, w końcu ten mod jest powalenie trudny. No i zobaczcie, ile tu jest strzałek różnych. Ciastka, które klikać i jeszcze spacja jest do tego, no to w ogóle po prostu 5 przycisków do tego. Masakra. Powalone. Zwariować idzie. Ja się boję, co będzie później tej. Będę sobie próbował pewnie prywatnie to przejść, ale nie wiem, czy będę miał nerwy na to, naprawdę. Jezus Maria. To jest jedna chyba z najtrudniejszych... W sumie można to łatwo powiedzieć, z łatwością w sumie można powiedzieć, że to jest najtrudniejszy mod do Moniki. Bo tyle mechanik to ma, że ciężko to ogarnąć tak samo po prostu. No i w sumie fajnie, no. W sumie spoko. Mod, do którego trzeba przysiedzieć. Naprawdę trzeba przysiedzieć, przyzwyczaić się, wszystko ogarnąć, te mechaniki. No i przy 5 przycisków ogarnąć. Bo to jest najgorsze.
Bo to mnie... To, że jest 5 przycisków, wewnętrznie mnie przytłacza po prostu. Nie wiem dlaczego, ale to mnie przytłacza. I tak właśnie jest, kurde. Niestety, jak jest więcej przycisków, to automatycznie nie umiem grać w ogóle. A szczególnie tak trudnych piosenek. Ten, kto to wymyślił, naprawdę lubi chyba Shaggy'ego. <laughs> I te trudne mody z Shaggy'ego. To instakillują. Zobaczcie, to, jak to HP w ogóle lata. Cały czas jest na low. Jeden miss jakikolwiek i jest po prostu dead. I znowu 7 minut trzeba grać. Każdy miss, każdy instakill to jest po prostu dead i 7 minut straconych, nie? Więc masakra. To chyba już nikogo innego nie będzie. Teraz po prostu wejdzie Sonic z Moniką. Na... Tak. Wielki finał. Wszystkie mechaniki połączone ze sobą. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Ale już widzę, że przerąbanie. Te instakille jeszcze tu będą, nie? Będą czy nie będą? Tak, są oczywiście instakille, nie? <laughs> Przewalone. Dać do tak długiej piosenki instakille to chyba kogoś powaliło, naprawdę. To już jest masochizm, to jest czysty masochizm. Żeby grać tą piosenkę milion lat. I przejść ją po prostu, nie wiem, po 300 próbach. Co to w ogóle było z tymi ciastkami teraz? Jakaś piramida, kurde. Weźcie ją zmisujcie. <laughs> To jest też instakill. Nie, ja wiem, że nie dałbym rady. Na pewno dzisiaj bym nie dał rady. Pewnie z tydzień bym musiał grać tą piosenkę codziennie, po parę, jak nie wiem, z godzinkę i tak dalej, żeby w ogóle podchodzić do tego. To jest... Jak ja widzę tutaj, to co to w ogóle jest? Tydzień przynajmniej. Uczenia się tej piosenki. Na pamięć w sumie. Jezu, aż mi się przypomina ten trollface, gdzie chyba 6 godzin siedziałem nad jedną piosenką, bo koniecznie chciałem ją przejść, a okazało się później, że i tak te piosenki później były tak trudne, że nic się nie dało zrobić. A jedna była po prostu nie do przejścia, tak czy siak, nawet na modplayu. Zniszczyło mnie to po prostu wtedy totalnie, nie? Ja pierniczę, jeszcze te ciastka powalone. No dobra. Tak by się prezentowała trzecia piosenka. Ja pierniczę. A zobaczmy sobie, o co chodzi z tym Cycles. Jezu, żeby to nie były kolejne instakille same, nie?
3, 2, 1, go!
To jest ta piosenka, którą graliśmy, czy jakaś nowa? Ty, zobaczcie jej rękę. Taka kurde się świeci. No nowa jakaś. Jak oko jej w sumie.
Czy ta piosenka była? Kurde, już nie wiem. Gubię się w tych wszystkich piosenkach z Sonika. Tyle tego tam było. Ważne, żeby nie było instakilli. Ja już nie chcę dostawać zawału tutaj. Tak, chyba ona była. Podoba mi się, jak on tą strzałkę do góry robi, nie? Ten Sonic. I jak ta... Z jego ryja... Jego ryj jest otwierany rękoma i z tego ryja jeszcze dodatkowa ręka wychodzi trzymająca mikrofon. Świetne to wygląda, nie? Ale w sumie tutaj zamieniliśmy się rolami, teraz zauważyłem. Teraz my gramy na Sonika. W sumie ciekawie, ciekawie. I czemu to jest ukryta piosenka w sumie? Tak jakby ukryta, w sensie znaki zapytania miała i tak dalej. To mnie ciekawi. No fajnie, można sobie poklikać jeszcze. To jest przyjemne akurat. Już nie ma żadnej spacji, która mnie męczy. Jest po prostu przyjemne klikanko. To czy ja mam wrażenie, czy ja nie mogę... Czy ja nie mogę się przebić tak jakby powyżej połowy HP jego? I mam ograniczoną liczbę misów? Ty, lepiej tego nie sprawdzać. Bo widzę, że HP w ogóle nie rośnie. Tak, mam ograniczoną liczbę misów. Czyli dobra, to jest ten mankament tej piosenki, że mi HP nie wzrasta chyba. Tak mi się wydaje. Albo idzie maksymalnie do połowy i nie można dalej tak jakby. Aha, ja to mam klikać. Czemu to oko mam klikać? Już się wystraszyłem, że zginę, bo instakill był. Okej, czyli ja mogę klikać te oka. Ale fajnie się trzęsie ekran, jak klikam to. Jakby to jakaś potężna była ta strzałka. <laughs> Ciekawe, ciekawe. A, pewnie te strzałki, jak się zmisowało za dużo, to one pewnie dają dużo HP czy coś. Tak mi się wydaje. W sumie fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Jest tutaj oko migające. <laughs> No dobrze, tak by się prezentował tutaj mod. A jeszcze zobaczmy free playa może, na wszelki wypadek. Nie, trzy piosenki. Trzy piosenki są, tam no, czwartej tej nie było. No dobrze, tak by się prezentował tutaj modzik Sonic versus Monika Exe. Bardzo fajny, naprawdę. I bardzo ciężki, szczególnie ta trzecia piosenka. Jeśli wam się odcinek podobał, to zostawcie lajka, subskrypcję, a się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!